Witam Cię, Piotrze, ponownie.
Cześć.
Chciałbym, abyś teraz odpowiedział na serię szybkich pytań.
Okej.
Bardzo ważne jest to, że możesz tylko wybrać jedną z dwóch odpowiedzi.
Mhm.
Tak zaczniemy. Zacznę klasycznie. Które medium bardziej preferujesz? Facebook czy Instagram?
<laughs> Wyjdę na dinozaura, no ale no Facebook jednak trochę bardziej. Mam uzasadniać, czy nie?
Okej. Możesz, możesz.
<laughs>
Myślę, że to sentyment trochę, co?
Może, ale też to, że, że jednak Facebook jest taki bardziej uniwersalny, tak? To znaczy masz tam i grupy, i wydarzenia, i, i, i Messengera, no jakby to, to jest troszkę więcej niż gdzie indziej. I w tym też swoją drogą upatruję jednak jakiejś szansy dla Facebooka, że może się jednak nie skończy, no bo przy wszystkich fantastycznych możliwościach związanych z TikTokiem, o których rozmawialiśmy, no to jednak no tam nie znajdziesz tych rzeczy właśnie, które są tu.
Hmm?
To jest trochę, trochę bardziej wszechstronna platforma.
A co wydaje Ci się łatwiejsze lub ciekawsze? A może masz jakiś inny powód, aby wybrać jedną z tych dwóch opcji? Prowadzenie social media z knajpy z kebabem kontra prowadzenie social media eleganckiej restauracji.
Myślę, że, że, że tutaj knajpa z kebabem by była wdzięczniejsza, bo już widzę te kolejki, jak się tam dobrze zadziała, prawda? To z jakiegoś tajemniczego <laughs> powodu łatwiej jest, znaczy, no nie, w sumie to nie jest tajemnica. Dlaczego łatwiej wygenerować kolejkę dużą przed kebabem niż przed elegancką restauracją? Więc tutaj łatwiej by było w tym social mediowym świecie, gdzie jednak trochę dowód społeczny się liczy i to, jak to jest popularne, czy jest popularne, przynajmniej taki, taki szum wywołać, tak? Natomiast oczywiście później z elegancką restauracją też są różne możliwości i przewagi, no nie ma co mówić, tak? Zdjęcia będą ładniejsze jednak. Ile razy można robić talerz z frytkami?
Pod różnym kątem. Okej, mam tutaj bardzo ciekawy pojedynek i myślę, że ten wybór może Ci chwilę zająć. Mhm. Uwaga. Wysoka estetyka na social media mhm. czy wartość merytoryczna na social media?
Mhm. W restauracji, czy gdzieś, czy indziej?
No, może usługowo powiedzieć.
Usługowo?
No.
No jednak jeśli merytoryka jest ważna, to merytoryka. No ale nie wszędzie jest, no bo w gastronomii na przykład, no to pewnie dobrze by było mieć szefa kuchni, który lubi opowiadać i ciekawostki podrzucać, ale można bez tego żyć.
Tak.
No da się. Większość restauracji sobie świetnie bez tego poradzi. Więc y, jeśli merytoryka jest ważna, to, to, to tak, to wtedy ważniejsza, ale jeśli nie jest konieczna, no to estetyka w gastronomii często będzie górą.
No dobra. Teraz, <laughs> teraz pytanie z rodu tych brutalnych.
Okej.
Brutalna rzeczywistość i szczera prawda. Ciekawe zlecenia czy dobrze płatne zlecenia? <laughs>
Okay. <laughs> A może być na zmianę, czy nie da rady?
<laughs> Może, może.
No to najlepiej by było, najlepiej by było.
<laughs> Okej, ale wracając na tory gastronomii.
Mhm.
E, Gotowanie samemu czy korzystanie z restauracji?
Ja jestem, a w sumie chyba my oboje z żoną, jesteśmy chyba idealnymi klientami branży gastronomicznej. <laughs> To znaczy, ja osobiście od tak plus minus dziesięciu lat nie przypominam sobie, żebym cokolwiek ugotował. <laughs> E, moja żona robi świetne na przykład tiramisu albo racuchy.
Aha.
Natomiast też nie jest, gotowanie nie, nie jest jej największą pasją. Więc w związku z tym ostatecznie my po prostu, jak nie Uber Eats, to po prostu idziemy gdzieś. Jak, jak nie yy, ewentualnie catering zamawiany, tak, w pudełkach, to no dobra, mieliśmy podejście do Thermomixa, ale stoi. <laughs> Stoi i pachnie nowością.
Okej.
Więc w związku z tym... Yy,
Może od razu dam ogłoszenie. Sprzedam <laughs> Thermomixa.
<laughs> Więc w związku z tym, no, myślę, że oglądają nas często osoby, które lubią gotować i mogą sobie myśleć, no jak to, ale z drugiej strony pamiętajcie, my jesteśmy waszymi klientami, <laughs> także prosimy o łagodny wyrok, bo wymiar kary, bo, bo jednak właściwie dwa, trzy razy dziennie trzeba coś jeść, więc troszkę tam, troszkę tam i w kowidzie wspieraliśmy, i poza kowidem też wspieramy.
A który z dwóch profili um, jest twoim zdaniem lepiej prowadzony? Czy to będzie social media McDonalda, czy social media Burger Kinga?
Mhm. Mhm. <laughs> No to, to dosyć, dosyć wyrównana konkurencja, dlatego że obie marki, obie marki mają, mają sporo ciekawych pomysłów.
Aha.
No Burger King jest taki troszkę bardziej drapieżny, prawda, w tych swoich pomysłach, natomiast e, raz to się mi podoba, raz mi się mniej podoba. No ale to taka, taka specyfika, no jak robisz, starasz się robić coś kontrowersyjnego, no tak, tak powinno być pewnie. Podobało mi się na przykład, chociaż też było mocno kontrowersyjne, pokazanie ich burgera tam po iluś dniach, po bardzo wielu dniach, że to, że to, że to no nie wyglądało jak prosto z kuchni, no ale z drugiej strony też było widać, że to jest prawdziwe jedzenie, tak?
Tak.
Chcieli przez to pokazać, yy, że się zestarzało tak, jak się starzeje prawdziwe jedzenie. Mniej mi się podobało, to było dawno, dawno temu, mniej mi się podobała taka akcja, chociaż też wiele osób z kolei ją chwaliło. Yy, Burger Kinga, gdzie oni mówili, że jeśli yy, chcesz dostać, mm, jeśli przestaniesz nas lubić, to damy ci kupon na bodajże e, tego Big Maca e, z McDonalda.
No, no.
Czyli im chodziło o to, żeby się pozbyć fanów, którzy tak naprawdę nie są z nimi mocno związani, żeby sobie zmniejszyć liczbę fanów obserwujących, no bo jak ktoś woli Big Maca od obserwowania ich, no to znaczy, że tak naprawdę nie jest ich takim fanem na, na dobre i na złe.
Okej. Polak pewno, Polak pewno by skorzystał z tego dwukrotnie, wiesz.
No, <laughs> możliwe, możliwe, polubił znowu.
<laughs>
Tak. To nie wiem, czy to weryfikowali.
Mnie im się troszkę to podobało, no bo jednak uważam, że powinniśmy w mediach społecznościowych zabiegać o różnych ludzi i o tych, którzy są tymi takimi mega fanami obserwującymi i o tych, którzy się wahają pomiędzy wyborem jednej marki a drugiej.
Mhm.
No ale w każdym razie, no, a te, a oryginalne i ciekawe pomysły, więc no, ten Burger King jednak się troszkę chyba wyróżnia.
Mhm. Okej. Lubię w tej części y, przywoływać różne sławy.
Aha.
Mm, I to będzie taki ciężki pojedynek, ale oczywiście zwycięzca może być tylko jeden.
Aha. Aha.
Uwaga. Facebook Magdy Gessler czy <laughs> TikTok Gordona Ramsaya?
O kurczę, musiałbym wcześniej troszkę więcej czasu tam popatrzeć na to, co robią. To może, może, może jednak patriotycznie Facebook, tak, Magdy Gessler.
Patriotycznie, bardzo dobrze. Okej. Dobra, masz jeszcze siłę?
Jasne.
Dobra, to najtrudniejsze pytania. Uważaj. To jest już taki naprawdę hardcore, kończący jakby tutaj ten, tą część.
Aha.
Uważaj.
Aha.
Sernik z rodzynkami czy sernik bez rodzynek?
<laughs> Z rodzynkami jednak. Ten twist rodzynkowy to jest to.
Dobra. Płatki do mleka czy yy, mleko do płatków?
A to jest bardzo ważne rzeczywiście. To jest bardzo ważne. Yy, Pła... Mleko do płatków. Właśnie tak.
Mleko do płatków, okej, żeby...
Czyli najpierw płatki, potem mleko.
Mhm, dobrze. No i teraz takie pytanie trochę kontrowersyjne,
Mhm.
z jakby odnosząc się do sytuacji geopolitycznej. Uwaga, majonez Winiary czy majonez kielecki?
<laughs> Ja nie wiem, co oni tam podają w restauracjach. <laughs> To, co dają, ten majonez, to, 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 to bierzemy. Także, także tutaj właśnie tak, to troszkę zazdroszczę osobom, które same gotują w, w tym sensie, że one tam dokładnie wiedzą, co, co jest i, i mogą sobie zdecydować, ten pojedynek rozstrzygnąć.
Aha. Mhm.
Ja nie umiem.
Okej. No tutaj trochę będziemy musieli, ja bardzo dziękuję za tą część oczywiście, będziemy musieli trochę złamać jakby um, stereotyp, można powiedzieć, dotychczasowych odcinków.
Mogę ci wodę zagotować.
<laughs> Dlatego, że prosi, prosić, <laughs> prosić Piotra o ugotowanie czegoś, tak słyszałem, to tak jakby e, prosić Mariusza Pudzianowskiego, żeby zaczął skakać w tyczce, więc jak, <laughs> także nie będziemy się wygłupiali.
<laughs> Coś w tym stylu. Są lepsi? Zostawiamy to lepszym. Nie trzeba się specjalizować we wszystkim.
Także ja bardzo dziękuję Ci za tą część, a Was zapraszam do komentowania, do subskrybowania i do zobaczenia za tydzień w niedzielę o godzinie piętnastej.
Mhm. Dzięki.
Dzięki Piotr, przyjemność jak zawsze.
Dzięki. Do zobaczenia.